Jeżeli umówiliśmy się w Europie, że prowadzimy taką, a nie inną politykę energetyczną, energetyczno-klimatyczną, walczymy z efektem cieplarnianym, to jest wyzwanie ludzkości w tej chwili, no to musimy przyjąć narzędzia, które byłyby skuteczne i które by wspierały przeobrażenia w elektroenergetyce, czyli przeobrażenia szczególnie w tych obszarach elektroenergetyki, ale również ciepłownictwa, ale również transportu i budownictwa, aby ograniczyć znacząco emisję dwutlenku węgla. Jak wiadomo, węgiel, czyli paliwa stałe, węgiel kamienny, węgiel brunatny, to są nośniki energii bardzo emisyjne. My w Polsce emitujemy gdzieś mniej więcej na 1 megawattogodzinę ponad 900 kg, czyli prawie tonę dwutlenku węgla. Tona dwutlenku węgla, prawa do emisji tony dwutlenku węgla w tej chwili kosztuje mniej więcej, kosztują około 80 euro. Czyli inaczej mówiąc, 60% prawie kosztów wytworzenia energii elektrycznej, wliczając w ten koszt zarówno koszt nośnika energii, usprzętowienie elektrowni i tak dalej, i prawa do emisji, no to ten koszt jest bardzo znaczący w Polsce. Pojawiają się takie populistyczne bardzo często sygnały pochodzące z różnych kręgów, że byłoby dobrze, gdyby nie było tej Unii Europejskiej, gdyby nie było ETS-u, gdybyśmy nie płacili za emisję. No ja przypominam, że środki pochodzące z opłat za emisję dwutlenku węgla stanowią dochód rządu polskiego. To rząd polski dysponuje tymi środkami, to rząd polski powinien przeznaczać te środki nie na transfery socjalne, tylko na wsparcie przeobrażeń w polskiej elektroenergetyce. To są bardzo duże środki, bo w tamtym roku to było mniej więcej około 24-25 miliardów złotych. To nie są pieniądze, które my wpłacamy do Unii Europejskiej, które gdzieś tam wpadają do czarnej dziury. To są środki, dzięki którym możemy wspierać transformację polskiej elektroenergetyki. Nie chciałbym absolutnie, żebyśmy tkwili w takim przekonaniu, że w Polsce byłoby wszystko w tej materii idealnie, gdyby nie Komisja Europejska, gdyby nie ta Unia z tą polityką klimatyczno-energetyczną i tak dalej. Politykę klimatyczno-energetyczną można doskonalić, ale do tego trzeba przekonać kraje członkowskie. Miejscem do tego typu dywagacji jest Rada Unii Europejskiej, No bo to ona decyduje o takich czy innych sprawach. Ja podzielam te poglądy, że trzeba się bardzo specyficznie i konsekwentnie przypatrywać systemu ETS, że może trzeba go będzie modyfikować. Natomiast jestem jak najdalej od stwierdzenia, że system ETS jest niepotrzebny.
Z moich doświadczeń wynika, że nadal mamy modę na fast fashion, jednakże jestem na rynku od 9 lat już prawie i widzę, że to się zmienia i rzeczywiście coraz więcej osób decyduje się na świadome kupowanie od marek slow. Bycie odpowiedzialnym konsumentem modowym oznacza po prostu świadomość tego, co się kupuje i gdzie kieruje się swoją energię. I świadomość ta polega na tym, jak to zostało zrobione, przez kogo to zostało zrobione, w jakich warunkach, z jakiego materiału.
Polacy coraz bardziej odpowiedzialnie podchodzą do zakupów, do swoich nawyków konsumenckich. Coraz częściej wybieramy rzeczy z drugiej ręki, jesteśmy bardziej świadomi. Także moim zdaniem sytuacja się poprawia, aczkolwiek według raportu Accenture wciąż tej wiedzy na temat mody zrównoważonej nam brakuje. Sam klient ma bardzo wielki wpływ na to, jak wygląda sytuacja na rynku mody. Przede wszystkim, co możemy zrobić. Jest tego bardzo dużo, ale może rozpocznę od tego, co ja zrobiłam, żeby być jeszcze bardziej odpowiedzialną konsumentką i klientką. Przede wszystkim rozpoznałam moją garderobę, moje problemy związane z tym, mój styl. Od tego zaczęło się wszystko, z tego względu, że nie ulegałam już potem trendom, jakimś modowym smaczkom, ale byłam wierna temu, w czym dobrze wyglądam i co po prostu lubię.
Każdy ma wpływ na to, jak się rozwinie rynek, to znaczy jeśli będziemy kupować od małych polskich producentów, którzy tworzą rzemiosło, rękodzieło, to będzie coraz więcej takich osób, które będą decydować się na tą karierę, więc coraz mniej udziału w rynku będą miały duże marki.
Wykorzystanie plastiku w branży kosmetycznej polega głównie na produkcji opakowań. Co roku blisko 70 tysięcy ton tworzyw sztucznych ląduje w takiej postaci na rynku. Dodatkowo koncerny kosmetyczne wykorzystują mikroplastik, czyli tą frakcję plastiku, która jest niewidoczna gołym okiem, do produkcji peelingów do ciała, szamponów oraz mydeł. Wszystko to oczywiście ma olbrzymi wpływ na środowisko. Statystyki mówią, że do 2050 roku w oceanach znajdować się będzie tyle samo plastiku, co ryb. Dlatego Refill Concept postanowił przeciwdziałać tym zmianom. I tak, począwszy od składu, który nie zawiera mikroplastiku, poprzez konfekcję produktów do szklanych, zwrotnych opakowań, a kończąc na wysyłce naszych produktów do klientów, która pozbawiona jest całkowicie elementów plastikowych. Możliwość zastąpienia plastiku w branży kosmetycznej dają nam surowce alternatywne, takie jak szkło, aluminium oraz papier. Refill Concept stawia w pierwszej kolejności na szkło. Nasze produkty rozlewamy do szklanych, zwrotnych butelek, które nasi klienci mogą nam za darmo odsyłać, a my następnie nagradzamy ich kodem rabatowym na następne zamówienie. W ten sposób tworzymy własny system kaucyjny, nie czekając na ogólnokrajowe regulacje w tym zakresie. W ten sposób też wprowadzamy po prostu w życie ideę gospodarki obiegu zamkniętego. Warto sobie zdać sprawę przy tej okazji, że największym problemem jest tak naprawdę nie sam plastik sam w sobie, ale to, że nie potrafimy go mądrze wykorzystywać oraz efektywnie nim zarządzać. Dlatego Refill Concept podejmuje wszelkie próby, aby edukować konsumentów i zachęcamy konsumentów do wielokrotnego użycia plastikowych nakrętek oraz spryskiwaczy i pompek. Wiele ostatnio opublikowanych raportów sporządzonych przez renomowane firmy badawcze mówi o tym, że nadchodzi boom subskrypcyjny. Już ponad 90% Polaków uczestniczy w ekonomii subskrypcji. Dążymy do takich rozwiązań, które zdejmują z nas konieczność pamiętania o zapłacie, jak i konieczność pamiętania o zrobieniu samych zakupów. Statystycznie jeden Polak posiada już w tej chwili około 4 zobowiązań subskrypcyjnych. Oczywiście statystyki te zawyżają młodsi konsumenci, natomiast należy sobie zdawać sprawę z tego, że w niedalekiej przyszłości to oni będą stanowić o strukturze rynku. Dlatego Refill Concept od samego początku stawia również na model subskrypcyjny i tworząc nasz sklep sprzedaży i model biznesowy, postawiliśmy właśnie na ten rodzaj sprzedaży.
Pakiet Fit for 55 przede wszystkim nakazuje nam, aby powstała infrastruktura ładowania dla pojazdów elektrycznych, przynajmniej w tym obszarze elektromobilności bateryjnej. Mamy tutaj na przykład wytyczne co do wymogów, tak, że mają powstać stacje ładowania dla samochodów lekkich, osobowych wzdłuż korytarzy TEN-T, co 60 km stacje o mocach minimum 150 kW, a zaś dla pojazdów ciężkich, dla ciężarówek stacje ładowania o mocy minimum 350 kW. Jest to wielokrotnie więcej niż to, co aktualnie mamy tutaj w Polsce. Wiele pracy nas czeka, żeby w ogóle wdrożyć ten pakiet, ponieważ sam pakiet jest dopiero propozycją regulacji nowych przepisów unijnych i zanim one zostaną wdrożone, minie kilka lat. W tym momencie absolutnie uważam, że nie jesteśmy na to gotowi. Patrząc niestety na stopień rozwoju elektromobilności, jesteśmy po prostu na początku tego procesu, co nie oznacza, że nie mamy szans na po pierwsze osiągnięcie tego pułapu, który jest proponowany, albo i prześcignięcie, ponieważ nasz kraj jest być może w tej o tyle komfortowej sytuacji, że troszeczkę zapóźniliśmy się z elektromobilnością, z wdrażaniem tego, co jest związane, czyli na przykład infrastruktura, nie mamy tak dobrze dostępnych pojazdów, mimo tego, że one są na rynku. Dlatego uważam, że możemy wykorzystać tą rentę zapóźnienia i trochę przeskoczyć jakby o poziom wyżej z wdrażaniem elektromobilności. W tym momencie powinniśmy się skupić na budowie, nazwijmy to, stacji benzynowych dla samochodów elektrycznych, hubów ładowania, szczególnie w miastach, na obrzeżach miast, tak żeby można było korzystać swobodnie z samochodu elektrycznego przez w zasadzie każdą grupę, która tego potrzebuje. I biznes, który nie może czekać kilkunastu lub kilku godzin na to, aż auto się naładuje, właśnie przeciętny Kowalski, który nie chciałby pewnie zmieniać swoich przyzwyczajeń konsumenckich i raz w tygodniu jechać, zatankować, naładować auto, więc uważamy, że w tym momencie na tej grupie powinniśmy się skupić. Jakie to jest tempo? Na pewno powinno być to tempo pozwalające na względnie szybką przesiadkę na samochody elektryczne. To znaczy, powinniśmy zacząć od największych miast, gdzie tam ta infrastruktura powinna powstać w pierwszej kolejności. Te miasta mają jakby największy potencjał też i zakupowy, jeśli chodzi o nowe pojazdy, ale też największy potencjał jakby korzyści, tak, z wdrażania elektromobilności w samym mieście. Pozbywamy się emisji spalin, emisji hałasu i to w dużych aglomeracjach, które są przeludnione, które mają duży poziom hałasu, uważamy, że to będzie bardzo kluczowe. W następnym kroku na pewno to wszystko trafi też do mniejszych miast.
Rynek paliw przez ostatnie 30 lat zmienił się wręcz diametralnie. Ja pamiętam nasze początki 30 lat temu w Polsce, gdzie w zasadzie tego rynku nie było w takiej formie, jak go teraz znamy. Oczywiście były stacje benzynowe w tradycyjnym rozumieniu, gdzie można było zatankować paliwo i kropka, nic więcej. Między tamtym okresem a obecnym nastąpiła potężna transformacja, gdzie obecnie stacje paliwowe to wielofunkcyjne obiekty, gdzie można nie tylko zatankować nowoczesne paliwa, ale można skorzystać z oferty sklepowej, z oferty gastronomicznej, oferty myjniowej i wszystkich innych usług, które wokół stacji się pojawiają. My jako BP byliśmy jednym z pionierów na tym rynku, sprowadzając tutaj globalne standardy, wdrażając je na polskim rynku i w dużym stopniu kształtując standardy, które w tym momencie na tym rynku obowiązują. Mamy jedną z najnowocześniejszych sieci stacji paliwowych w Europie w ogóle i to dzięki BP, między innymi dzięki BP, te standardy na polskim rynku właśnie zaistniały, ale oczywiście świat nie stoi w miejscu, cały czas się rozwijamy, a przed branżą potężne nowe wyzwania związane z transformacją energetyczną. Na dzisiaj w dużym uproszczeniu wygląda to tak, że w skali świata około 1/4 energii jest dostarczana z węgla, około 1/4 z ropy, 1/4 z gazu i mniej więcej 1/4 z alternatywnych, odnawialnych źródeł energii. Te proporcje będą się zmieniały w kierunku tych czystszych źródeł energii, ale to wymaga czasu. BP w zeszłym roku ogłosiło nową globalną strategię, strategię dochodzenia do zeroemisyjności do roku 2050. Wiele z elementów tej strategii globalnej realizujemy również w Polsce. Oczywiście to jest uwarunkowane tym, jakie biznesy w Polsce prowadzimy, bo działamy obecnie w trzech biznesach. To jest tradycyjny biznes retail, czyli oferta i sieć stacji paliwowych, to jest biznes olejowy i biznes dystrybucji paliw lotniczych. I w ramach wszystkich tych trzech biznesów będziemy tą właśnie strategię realizować, ale również myślimy o nowych biznesach, jak chociażby w tym roku ogłosiliśmy wspólnie z firmą Lightsource, która jest naszym partnerem, wejście do Polski na dużą skalę z fotowoltaiką. To jeden z przykładów. Drugi z przykładów tego, co będziemy w Polsce realizować, to chociażby instalacja na naszej sieci ładowarek do samochodów elektrycznych i myślę, że już w przyszłym roku będziemy tutaj się mogli pochwalić konkretami. Myślimy również chociażby o partycypacji w polskiej transformacji energetycznej, jeżeli chodzi o energię wiatrową pozyskiwaną z farm na morzu. No i wreszcie cały czas unowocześniamy i usprawniamy naszą obecną ofertę na stacjach paliwowych.
Obecna strategia gospodarcza wieloletnia zakłada osiągnięcie neutralności klimatycznej przez Unię Europejską w 2050 roku. Mamy też tak zwany wymiar krótko- i średnioterminowy w działaniach Unii Europejskiej. Widzimy to na przykładzie obecnej perspektywy finansowej, która zakłada przeznaczenie mniej więcej 1/3 wszystkich środków w ramach polityki spójności, ale w ramach również Europejskiego Planu Odbudowy właśnie na cele związane z polityką klimatyczną. Więc to również dotyczy w bardzo silnym stopniu naszego kraju. Widzimy też całkowicie nowe podejście na rynkach finansowych na świecie, w stosunku również do organizacji finansowych, takich jak nasze, jak banki, czyli mamy coraz więcej środków finansowych przeznaczone na zrównoważone, na zielone inwestycje. Po drugie, oczekiwania agencji ratingowych, różnego rodzaju instytucji finansowych do tego, żeby jak najwięcej pieniędzy właśnie kierować na tego typu przedsięwzięcia. Więc możemy powiedzieć, że my jako instytucje finansowe, my jako gospodarka musimy się w te procesy, które mają charakter globalny, wpisywać. I to właśnie robimy. Pewna specyfika naszego kraju polega na tym, że nasza gospodarka jest jednak bardzo silnie oparta na węglu i chcemy, żeby nasi partnerzy zachodni to zrozumieli, że chcemy do tego dochodzić w sposób stopniowy. Widzimy bardzo duże zainteresowanie biznesu. I to nie tylko tego biznesu, który jak gdyby zajmuje się wyłącznie na przykład stawianiem farm fotowoltaicznych czy farm wiatrowych. Widzimy zainteresowanie ze strony przemysłu i również firm działających w branży energetycznej do tego właśnie, żeby jak gdyby zmniejszać swój ślad węglowy, żeby zwiększać efektywność energetyczną, ale również do tego, żeby inwestować w odnawialne źródła energii. Zainteresowanie jest naprawdę bardzo duże i to jest zainteresowanie finansowaniem komercyjnym. I my jako bank jesteśmy na to przygotowani. Nasz bank PKO SA przyjął specjalną strategię ESG, Która między innymi zakłada przeznaczenie co najmniej 30 miliardów złotych w najbliższych czterech latach właśnie na inwestycje związane z polityką klimatyczną, a myślę, że w praktyce to może być nawet więcej.
Polska jest producentem jednym z kluczowych w Europie i na świecie, jeżeli chodzi o produkcję wodoru. Niestety jest to wodór tak zwany emisyjny albo niskoemisyjny, czyli nie jest to wodór bezemisyjny, taki jest, jaki promowany jest w strategii i w polityce klimatycznej Unii Europejskiej. Czyli mówimy tutaj o wodorze tak zwanym zielonym, wodorze bezemisyjnym produkowanym w procesie elektrolizy. Na dzień dzisiejszy w Polsce się nie produkuje takiego wodoru. Pierwsze instalacje, które mają być zainstalowane i nawet jest już przyznane dofinansowanie w kwocie 4,5 miliona euro ze środków unijnych na taką instalację pod Koninem. Na świecie oczywiście ta dynamika jest o wiele większa. I są już kraje, które mniej więcej mają zainstalowane po kilkaset nawet i megawatów w produkcji zielonego wodoru. Oczywiście ten rynek będzie się rozrastał wraz z uruchamianiem, w szczególności jeżeli mówimy o Europę, programów dofinansowujących zarówno produkcję wodoru zielonego, jak i jego dystrybucję i odbiór. Jako Polska mamy już gotową strategię wodorową, rząd ją przyjął. W przyszłym roku ma być gotowe prawo wodorowe i praktycznie rzecz biorąc, na tą regulację cały rynek czeka. Bez tej regulacji trudno sobie jest wyobrazić, żeby ten rynek mógł się transparentnie rozwijać. W ślad za tą regulacją, która powstanie w przyszłym roku, potrzebujemy oczywiście też zachęt finansowych, bo to są drogie inwestycje. I I tutaj będą potrzebne systemy wsparcia zarówno krajowe, jak i wykorzystanie środków unijnych, które też niedługo zostaną uruchomione. Jeżeli chodzi o wykorzystanie wodoru bezemisyjnego, czyli wodoru tak zwanego zielonego, szacujemy, że w 2035 powinniśmy w Polsce mieć zainstalowanych mocy wytwórczych tego wodoru na poziomie 1 gigawata. W 2040 gdzieś około 1,5 może do 2 gigawatów, w zależności jak będzie się ten rynek rozwijał i jaki będzie rzeczywiście ten system wsparcia, jak ten system wsparcia będzie wyglądał.